Dziś w programie m.in. protest na Krajowej Trójce, na Prima Aprilis więcej za wodę i ścieki, a także harmonijka ustna dobra na wszystko.
Pod koniec ubiegłego roku w Jaworze zawiązał się ruch obywatelski Reanimacja walczący o obwodnicę naszego miasta. Przeciw wstrzymaniu budowy obwodnicy protestują również parlamentarzyści i samorządowcy. W związku z tym poseł Elżbieta Witek postanowiła zorganizować spotkanie, które zrzeszyłoby ludzi walczących o obwodnicę. Nie od dziś bowiem wiadomo, że w jedności siła. Wszyscy zainteresowani sprawą obwodnicy spotkali się więc w miniony piątek w klubie Piast. Dyskutowali mieszkańcy Jawora, przedstawiciele reanimacji, wiceburmistrz Maria Piwko, wicestarosta Michał Lenkiewicz, radni powiatowi i miejscy oraz parlamentarzyści. Z Prawa i Sprawiedliwości senator Witold Idczak, posłowie Elżbieta Witek i Piotr Cybulski oraz poseł Platformy Obywatelskiej Wojciech Sokołowski. Poseł Elżbieta Witek przedstawiła zebranym projekt apelu argumentującego zabudową obwodnicy Jawora i zaproponowała, aby uzupełnić go w dodatkowe powody, dla których obwodnicę trzeba wybudować oraz aby każdy się pod nim podpisał.
Udało nam się dzisiaj spotkać z mieszkańcami Jawora, z samorządowcami. Byli razem z nami parlamentarzyści PiS-u i Platformy Obywatelskiej i doszliśmy do wspólnego wniosku, że wystosujemy apel, pod którym podpiszemy się wszyscy, apel do premiera rządu i ministra Grabarczyka o jak najszybsze rozpoczęcie budowy obwodnicy Jawora i Bolkowa, a także całej drogi S3. Argumenty przedstawiamy w swoim apelu. Argumenty są na tyle silne, że mamy głęboką nadzieję, że jednak one dotrą do rządzących i uda nam się wygrać tę batalię o obwodnicę Jawora i Bolkowa obiecywane nam od wielu lat.
Gratuluję inicjatywy obywatelskiej mieszkańcom Jawora. Wspaniała inicjatywa. Mam nadzieję, że doprowadzi to do sukcesu, a więc do wybudowania obwodnicy dla miasta Jawora, jakże potrzebnej obwodnicy. Lubin dołączy do mieszkańców Jawora.
Popieram inicjatywę Komitetu Obywatelskiego w sprawie kontynuowania budowy obwodnicy Jawora i muszę tutaj powiedzieć, że posłowie Platformy Obywatelskiej z Dolnego Śląska odbyli już cały szereg spotkań pod przewodnictwem marszałka Grzegorza Schetyny w tej sprawie i myślę, że jeżeli ktoś może coś w tej sprawie dobrego zrobić, to właśnie najwięcej my, posłowie Platformy Obywatelskiej.
Chodzimy mniej więcej od godziny 10 do 12.
Kolejnym działaniem na rzecz budowy obwodnicy był piątkowy protest, który rozpoczął się od spotkania pod marketem Eko przy ulicy Moniuszki. Blokada zorganizowana została przez członków ruchu obywatelskiego Reanimacja. Protestujący blokowali przejścia dla pieszych na ulicach Wieniawskiego i Starojaworskiej. Z każdą chwilą osób przybywała, do protestu dołączyli się samorządowcy, radni powiatowi i miejscy oraz parlamentarzyści.
Państwo się zorganizowali, teraz już chodzą po dwóch skrzyżowaniach. Jak widać, samochody zawracają i robi się korek. No, szukamy wszelkich możliwych sposobów, żeby S3 wróciła tam, gdzie jest jej miejsce, czyli do rządowego programu budowy drugiej autostrad, zwłaszcza że nam to obiecano w kampanii samorządowej. Czujemy się oszukani. My jako parlamentarzyści podejmujemy działania, które są dozwolone ustawą o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Piszemy interpelacje, zapytania poselskie, pytamy na plenarnych posiedzeniach Sejmu, organizujemy konferencje prasowe, piszemy o tym na naszych stronach internetowych, zbieramy podpisy, ale to nie wystarcza. Tu w Jaworze zawiązał się obywatelski ruch Reanimacja, którym przecież nie my kierujemy. To jest inicjatywa oddolna, ale chcemy pokazać, że my tych ludzi nie zostawiamy samych, stąd między innymi moja obecność tutaj i po wczorajszym spotkaniu zorganizowanym przeze mnie, na które zaprosiłam parlamentarzystów, ale także władze samorządowe i mieszkańców, podjęliśmy decyzję o apelu, który podpiszemy wszyscy, bo do tej pory każdy robił to na własną rękę. W tej chwili chodzi o to, żeby pokazać, że i parlamentarzyści, i mieszkańcy, i władze są po tej samej stronie. Chcemy, żeby ta inwestycja rozpoczęła się jak najszybciej, dlatego że ona jest bardzo daleko zaawansowana i na to poszło dużo publicznych środków. Nie wolno tego zmarnować.
Dlatego protestuję, bo mieszkam na ulicy Limanowskiego już 60 lat i proszę panią, przez tą ulicę nie można nawet przejść. Tak jeżdżą tiry, samochody, najbardziej poznańska rejestracja, jak przychodzą, wie pani, weekend przychodzi, sobota. Koniec, proszę pani, nie przejdzie pani ulicą, bo na drugą stronę nie da rady, nie da rady, jeden za drugim, proszę panią, domy pękają, nic nam nie robią. Nie wiem, czy tak dalej będzie można mieszkać.
Bardzo się zgadzam z tym protestem i popieram jak najmocniej z każdej strony. Żałuję tylko, że cały Jawor nie jest zablokowany, że jeszcze są możliwe objazdy.
Liczyliśmy, szczerze mówiąc, że ta obwodnica już powstanie. Obiecywano nam od wielu lat drogę S3, tą obwodnicę, a tym samym liczyliśmy na to, że te obiecanki będą spełnione i zostanie wyprowadzony ruch z naszego miasta. Samochody ciężarowe niszczą nam nawierzchnię tych ulic, niszczą nam budynki, pękają budynki. Nie wspomnę już o hałasie i o Zagrożeniu tego bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców. Samochody ciężarowe szczególnie niszczą nam tą infrastrukturę podziemną, sieci wodno-kanalizacyjne. Z tego tytułu gmina ponosi wiele kosztów, bo jest to związane z naprawą tych sieci. Często jest również zastawiana ulica, ponieważ jest awaria i na kilka, kilkanaście godzin przyblokowany jest ruch na tej trasie, bo jest to związane z naprawą tych sieci wodno-kanalizacyjnej. A więc ta obwodnica rozwiązałaby naprawdę wiele problemów dla naszego miasta.
Przyszło bardzo wiele osób blokować naszą drogę S3 w proteście przeciwko planom opóźnienia realizacji budowy obwodnicy jaworskiej oraz budowy samej trasy S3. Muszę powiedzieć, że trasa będzie budowana, niemniej jednak w kolejnej perspektywie finansowej. Przy czym trzeba pamiętać, że będzie to bardzo kosztowna trasa, będzie kosztowała około 7 miliardów złotych. Przy czym jako ciekawostkę muszę powiedzieć to, że na przykład pod Bolkowem planowany jest tunel, najdłuższy tunel w Polsce długości 2 kilometrów. Trasa będzie budowana, a my protestujemy przeciwko opóźnieniom w jej budowie. My wszyscy parlamentarzyści Platformy Obywatelskiej z Dolnego Śląska zbieramy się okresowo i dyskutujemy, szukamy jak najlepszych metod i sposobów, żeby budowę trasy szybkiego ruchu S3 na odcinku Lubawka-Nowa Sól kontynuować, rozpocząć i żeby ona była jak najszybciej oddana do użytku, ponieważ jest bardzo potrzebna.
Czas blokady drogi pozwolił mieszkańcom przypomnieć sobie czasy, kiedy tą drogą przejeżdżało kilka aut na godzinę.
A ze 40 lat temu.
Chcieliby Państwo, żeby zawsze tak było?
No oczywiście.
Ja tu mieszkam już 60 lat przy tej ulicy, to...
Oczywiście. Tu w nocy po tych kanałach du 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 te tiry, te aż obciążam, to dzień i noc jeżdżą jeden za drugim.
Czyli już takiego spokoju Pan nie pamięta prawie.
Tylko w nocy idzie takie echo po całym rejonie. Du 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 du. Ja tam mieszkam na Starojaworskiej, słyszę z daleka w nocy. Jak to wali tylko po tych kanałach. Już niedawno robili kanał, bo się pozapadały, kurczę. Niedawno robili, ile, w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu, no nawet te kanały pozapadały się. I to długo nie wytrzyma, bo znów się pozapadają. To w ogóle wszystko pęka, wszystko w cholerę.
Rozmawiam z mieszkańcami, bo wiemy, jakim jest dużym problemem brak tej obwodnicy w Jaworze. I dlatego będę się starał też rozmawiać z kolegami parlamentarzystami z Platformy Obywatelskiej, żeby ta obwodnica wróciła do planu budowy jak najszybciej.
Plany następne. Po prostu chcemy skomasować ten ruch. To znaczy, chcemy, żeby powstały ruchy Legnica, Lubiń, Kamienna Góra na trasie całej drogi. Dzisiaj już wiemy, że w Legnicy też się zawiązuje taki ruch, w Kamiennej Górze. Chcemy po prostu wzmocnić swoje szeregi, wzmocnić swój protest i na pewno nie pozostaniemy z tym, co dzisiaj żeśmy zrobili. Będziemy dalej planować pewne Pewne sytuacje, ale już mądrzejsi o doświadczenia. Będziemy to robić może nie w jednym miejscu Jawora, a w kilku miejscach, żeby to miało skutek jeszcze, jeszcze lepszy. Będziemy walczyć o tą obwodnicę do skutku.
23 lutego odbyła się kolejna sesja Rady Miasta. Radni zajęli się zmianami w budżecie na rok bieżący, dokonali zmian w planie zagospodarowania przestrzennego oraz jak co roku zajęli się stawkami za wodę i ścieki.
14 dnia 2 lutego. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi, ewentualnie
2011 zaskutkuje szacunkowym wzrostem przychodów do budżetu.
Przegłosowaną podwyżką, która zacznie obowiązywać od 1 kwietnia, koszt jednego metra sześciennego wody wzrośnie o 20 groszy, a ścieków o 25.
Wzrost przychodów w 2011 w porównaniu do 2010 są zgodnie z rozporządzeniem ministra budownictwa z 28 czerwca 2006.
I tak gospodarstwa domowe zapłacą za wodę 2,60, a za ścieki 2,85. Dodać należy, że są to kwoty netto.
Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zatwierdzenia taryf za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków? Kto jest za? 11. Kto jest przeciwny? 10. 9. Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała w sprawie zatwierdzenia taryf za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków została podjęta stosunkiem głosów 11 głosów za, 10 głosów, 9 głosów przeciwnych i 1 głos wstrzymujący się.
Jeśli chodzi o produkcję wody, dostarczanie, odbiór i oczyszczanie ścieków, to są działalności, które wymagają zużycia i energii, i konserwacji pewnych działań inwestycyjnych na tych sieciach i na urządzeniach. Po prostu nie da się tego zrobić za darmo, ponieważ ścieki trzeba przepompować, oczyszczać, wodę też trzeba uzdatniać i utrzymać sieci w należytym porządku. Jak Państwo wiecie, dużo inwestujemy. W tej chwili każda praktycznie inwestycja drogowa, czyli zobaczmy rynek, ulica w obrębie rynku, ulica Moniuszki, robimy w ten sposób, że wymieniamy łącznie ze wszystkimi mediami, czyli kanalizacja właśnie deszczowa, sanitarna, sieć wodociągowa, nowe przyłącza. I właśnie to jest jedyne wyjście, żeby tą starą infrastrukturę zdewastowaną, jak gdyby w przyszłości zapewnić jej bezawaryjną i dobrą pracę. Dużo robimy, dużo inwestujemy. Mimo to ta regulacja tych cen naprawdę jest nieduża. Jesteśmy, bo analizowaliśmy wszystkie ceny i średnie w Polsce, i te indywidualne w Polsce. No nie jesteśmy nie do pobicia. Naprawdę jesteśmy nie do pobicia. I myślę, że to jest dobrze, bo pokazujemy, że samorząd, który prowadzi gospodarkę wodno-ściekową, może inwestować, a jednocześnie mieć te ceny i koszty naprawdę na minimalnym poziomie. A wynika to z tego, że zysk jest założony zero, że nie ma kosztów zarządu, że również i amortyzacją nie obciążamy w całości, bo jeśli chodzi o amortyzację z tej strony ściekowej, naliczyliśmy ją tylko w 34%. A zrobiliśmy to dlatego, że część tych inwestycji, które robimy, robimy również ze pozyskanych środków zewnętrznych. W związku z tym nie chcemy przenosić jakby całego tych kosztów na mieszkańców i udaje nam się to robić i myślę, że każdy rozumie to, że Pewna regulacja związana z podwyżkami energii, kosztów pracy, transportu, materiałów, paliw, no musi być, po prostu to jest niezależne od nas. Na razie nie jesteśmy jeszcze takim państwem, że mamy swoją ropę, swoją energię i jesteśmy całkiem niezależni. Po prostu to musimy również kupować do produkcji, do działania. Ale myślę, że to pokazuje, że można działać, można inwestować, można robić, poprawiać to wszystko, a jednocześnie mieć te koszty naprawdę na minimalnym poziomie.
W trakcie tej sesji radna Teresa Prokopek-Stępniak w swojej interpelacji przypomniała się w temacie nadania nazwy skwerowi przy rogu ulic Rapackiego i 1 Maja imieniem zmarłego rok temu księdza prałata Walentego Szałęgi.
Chodzi właśnie temu protestowi, zbiera podpisy, bo ona jako pierwsza została poinformowana o tej planowanej budowie biogazowni, ponieważ tam w pobliżu znajduje się jej działka.
Wśród interpelacji, jakie pojawiły się na sesji, dominowała planowana budowa biogazowni, którą wójt Męcinki planuje umieścić w sąsiedztwie osiedla Przyrzecze, co spotkało się już do tej pory z ostrym sprzeciwem mieszkańców i radnych.
I mam pytanie takie właśnie.
Jak się dowiedzieliśmy, burmistrz Urbański prawdopodobnie otrzymał pismo w tej sprawie w dniu sesji i jak obiecał, zapozna się z nim i będzie kontaktował się i rozmawiał w tej sprawie z mieszkańcami. Również dziś do naszej redakcji dotarły kopie tych pism i więcej o planach na biogazownię pod nosem mieszkańców osiedla Przyrzecze będziemy mówić już za tydzień. Na zakończenie sesji o słowo komentarza, dlaczego głosowałam za podwyżką wody i ścieków, chcieliśmy zapytać radną Domińską Werbel, lecz radna pozostawiła to bez komentarza.
Pani radna była za tym, żeby... Ale proszę nie unikać odpowiedzi. Dlaczego była pani za podwyżką?
W minionym tygodniu, w czwartek i w piątek w Parkowej odbywały się pierwsze jaworskie warsztaty muzyczne zorganizowane przez Jaworski Ośrodek Kultury.
Podczas tegorocznych ferii zimowych mieliśmy przyjemność uczestniczyć w warsztatach muzycznych, pierwszych warsztatach muzycznych, które miały miejsce 17 i 18 lutego. Frekwencja oczywiście dopisała, dlatego jest to dobry prognostyk dla następnych takich warsztatów muzycznych, ponieważ chcemy, ażeby to była impreza cykliczna. Natomiast zajęcia były prowadzone w 5 podgrupach. Pierwsza podgrupa to były zajęcia z emisji głosu, czyli zajęcia wokalne. Druga to była gitara elektryczna, następnie gitara basowa, potem sceniczne aspekty pracy muzyka oraz harmonika ustna.
Na warsztatach dowiedzieć się można było między innymi, dlaczego warto jest nauczyć się gry na harmonijce.
Mały instrumencik, nie trzeba z kontrabasem gdzieś tam biegać sobie za to, tylko wystarczy do kieszonki sobie włożyć, jak się gdzieś jedzie w świat na przykład. I ma się instrument cały ze sobą. Można z tego instrumentu wydobywać tyle, co na pewno nie mniej niż z innych instrumentów z gitary i można co najmniej tam w trzech oktawach zagrać. Poza tym jest to instrument wygodny i używany już na dzisiejszym etapie we współczesnym świecie do wszystkiego rodzaju muzyki, od klasycznej przez jazz Po bluesach, muzykę country, funky, soul. Dosyć łatwo jest się nauczyć w instrumencie, choć takie gry tak zwanych wysokich lotów, warto mieć inne podstawy muzyczne, wtedy jest o wiele łatwiej do pewnych rzeczy dojść.
Warsztaty muzyczne stworzyły również okazję do zaprezentowania się osobom mającym zdolności plastyczne.
Podczas warsztatów muzycznych odbywały się również w Ecmenie na pierwszym piętrze warsztaty plastyczne, graficzne, na których osoby, które nie mają zdolności muzycznych, mogły wykonać prace plastyczne. Dzięki temu mogły dołożyć swoją cegiełkę do tych warsztatów, bo dzięki temu powstała wystawa plastyczna, która udekorowała całą salę, na których odbywały się koncerty jam session i warsztaty muzyczne.
Zakończeniem warsztatów była możliwość zaprezentowania się młodych muzyków na scenie wraz z doświadczonymi artystami podczas koncertu Jam Session.
Zapraszamy wszystkich na kolejne warsztaty. Musicie Państwo poczekać rok czasu, natomiast miejmy nadzieję, iż za rok będzie nas jeszcze więcej i będą kolejne gwiazdy zaproszone na nasze warsztaty.
22 lutego na zaproszenie przewodniczącego Powiatowej Społecznej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych przy Staroście Jaworskim Jana Jaśkowiaka do Starostwa Powiatowego przybyli prezesi kół gminnych Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych oraz pozostali członkowie Rady i zaproszeni goście w osobach Beaty Janas, naczelnika Wydziału Edukacji i Polityki Społecznej oraz starosty jaworskiego Stanisława Laskowskiego. Zebrani omówili przygotowany projekt kalendarza imprez kombatanckich o charakterze rocznicowo-patriotycznym oraz innych o charakterze kulturalno-rekreacyjnym, których realizację zaplanowano w roku 2011. Dyskutowano o zadaniach czekających organizatorów, czyli poszczególne organizacje kombatanckie, Urząd Miejski, Starostwo Powiatowe, Jaworski Ośrodek Kultury, Harcerzy i Szkoły. Kalendarz został przyjęty i rozesłany do instytucji zainteresowanych. W pozostałej części posiedzenia omawiano bieżące sprawy środowiska kombatanckiego, w tym organizacyjne i socjalne w poszczególnych kołach. I jak to zwykle bywa, nie zabrakło wspomnień i wynurzeń dotyczących historii oraz bieżących spraw o charakterze ekonomiczno-politycznym.